Moja babcia na początku jesieni kładła kasztany na oknie i za drzwiami. W ten sposób chroniła dom przed obrzydliwą inwazją. Zawsze, gdy widzę kasztany, zbieram je do domu. Mają one genialne właściwości, o których większość osób nie ma pojęcia. Okazuje się, że trik z kasztanami skutecznie odstrasza pająki. Ten naturalny trik od pokoleń stosowali nasi przodkowie. Kasztany mają zapach, który jest drażniący i odstraszający pająki. Wystarczy zrobić dziurki w skorupie lub lekko je zgnieść. Następnie należy położyć je na parapetach i za drzwiami wejściowymi. Im więcej kasztanów rozłożymy w newralgicznych miejscach, tym mocniejsze będzie ich działanie. Pająki i inne robaki będą omijać je szerokim łukiem. Gdy tylko znajduję w mojej kuchni mole spożywcze, natychmiast robię tę pułapkę. Mieszam ze sobą tylko dwa składniki. Owady uciekają, gdzie pieprz rośnie. W wielu domach mole spożywcze to nawracający problem. Przynosimy je ze sklepu lub przedostają się do naszych kuchni wentylacją. Pojawienie się ich w spiżarni jest jednoznaczne z wielogodzinnym czyszczeniem zapasów. Mole żywią się suchymi produktami spożywczymi, takimi jak kasze, mąka, ziarna i cukier, gdzie rozmnażają się larwy. Najlepszy trik na eksmisję moli z kuchennych szafek jest prosta pułapka z dwóch składników. Do jej przygotowania potrzebna będzie mała miseczka. Nalewamy do niej dwie łyżki octu jabłkowego lub winnego oraz dwie łyżki wytrawnego wina. Taką pułapkę stawiamy w szafce, w której zalęgły się mole. Te dwa składniki przyciągną owady zapachem. Mole zaczną topić się w mieszance. Jest to tani i niezwykle skuteczny sposób na zwabienie latających osobników. Należy pamiętać również o wyrzuceniu produktów, w których mogą znajdować się larwy. Mieszanka ustawiona w szafkach będzie też odstraszać szkodniki, które mogą przedostawać się wentylacją od sąsiadów. Ten patent stosowała od lat moja babcia. Jest szybki, tani i skuteczny. Wystarczy, że położysz to na parapecie lub blacie. Mrówki będą omijać twoją kuchnię szerokim łukiem. Wystarczy kawałek folii aluminiowej i kilka składników, które masz w domu. Do miski wsyp dwie łyżki zmielonej kawy. Kawa nie tylko świetnie pochłania brzydkie zapachy, ale też działa odstraszająco na insekty. Następnie weź szare lub zapachowe mydło i zetrzyj je na tarce o dużych oczkach. Potrzebne będzie około pięć dużych łyżek wiórek. Wsyp je do kawy i wymieszaj całość. Do mieszanki dodaj łyżkę płynu do płukania tkanin lub olejek eteryczny. Tak przygotowaną mieszankę można stosować na dwa sposoby. Zostaw ją w misce i przykryj folią aluminiową. Następnie za pomocą patyczka zrób dziurki.
Taką miseczkę połóż w miejscu, z którego chcesz przepędzić szkodniki. Jeśli miejsc, w których pojawiają się, jest więcej. Zastosuj drugi sposób. Nałóż łyżeczkę mieszanki na kawałek folii aluminiowej. Następnie zaginaj rogi tak, by powstał prostokąt. Zagnij końcówki, by nic z nich nie wypadało i za pomocą patyczka zrób dziurki w środkowej części. Takie mini odstraszacze połóż w miejscach występowania mrówek. Na parapecie, przy drzwiach i oknach. Owady będą omijać twój dom szerokim łukiem. Powieś taki worek w swoim domu. Podziękujesz mi później. Ten sprytny trik przyda się każdemu podczas tego lata. Do jego wykonania potrzebujesz woreczek foliowy, podobnej wielkości do tego, który właśnie pokazuję, oraz parę metalowych monet. Na początku wlej do woreczka wodę. Wypełnij go do połowy. Następnie wrzuć do środka monety. Całość zamknij za pomocą plastikowej gumki recepturki. Ten trik z woreczkiem możesz zauważyć w wielu sklepach i restauracjach. Okazuje się, że taki worek skutecznie odstrasza muchy. Woda i monety tak odbijają promienie światła, że działają drażniąco i odstraszająco na muchy. Wystarczy powiesić go w swojej kuchni, przy oknie lub w miejscach uwielbianych przez muchy. Już po paru minutach irytujące owady znikną. Najskuteczniejszy sposób na korzystanie ze spirali na komary. Bez podpalania jej. Włóż spiralę pod strumień letniej wody. Gdy stanie się miękka, zacznij łamać ją na mniejsze kawałki do miseczki. O takim sposobie na jej użycie nie przeczytasz na opakowaniu. Gdy pokruszysz całą spiralę, dodaj do niej alkohol spirytusowy. Około sto mililitrów powinno wystarczyć. Następnie weź połówkę cytryny i wyciśnij ją całą do wody i gotowe. Przygotowanie całej mikstury trwało mniej niż dwie minuty. Zanieś ją na taras. Zapach skutecznie odstrasza komary. Spirala wcale nie musi być podpalona. Wykorzystana w ten sposób działa równie mocno. Ponadto działa o wiele dłużej. Stawiamy ją na stole i możemy odpoczywać na świeżym powietrzu, bez obawy przed komarami. Wiedziałeś, że spirale na komary można wykorzystać w taki sposób? Włóż to do dziur nornic, a szkodniki szybko znikną z twojego ogrodu. Nornice potrafią zrobić poważne szkody roślinom nawet w jedną noc. Oto naturalne sposoby, by omijały go szerokim łukiem. Nornice nie bytują w domach ani w piwnicach. Żerują tylko w ogrodzie wieczorem i w nocy. O ich bytności świadczą dziury do ich tuneli w ziemi. Nornice wyjadają nasiona, podgryzają korzenie roślin, cebule kwiatów, a nawet korę młodych drzewek. Pierwszy sposobem są liście z orzecha włoskiego. Wystarczy zerwać na świeżo liście i włożyć je do dziur po nornicach. W liściach orzecha włoskiego znajduje się substancja juglon, która odstrasza ssaki. Do dziur wykopanych przez nornice można włożyć też gałązki czarnego bzu. Z rozkładających się części bzu czarnego wydziela się kwas cyjanowodorowy, określany też jako kwas pruski, mający działanie odstraszające na gryzonie.
Inne substancje odstraszające znajdziesz w kuchennej szafce. Świeży czosnek wydobywa intensywny zapach. Obieramy główkę czosnku, zgniatamy i wkładamy ząbki do korytarzy pod ziemią. Innym naturalnym odstraszaczem jest popularna przyprawa. Cynamon można znaleźć w prawie każdej kuchni. Wsypujemy pół opakowania mielonej przyprawy do tuneli. Jeśli nie macie pod ręką cynamonu, to również inna przyprawa się sprawdzi. Pieprz cayenne sprawdzi się idealnie. Przyprawa ma równie intensywny zapach, który odstrasza szkodniki. Oto naturalne i tanie triki, które skutecznie przegonią nornice z ogrodu. Rośliny i uprawy będą bezpieczne. Oto skuteczne triki ogrodników na mszyce. Te naturalne sposoby ochronią twoje rośliny przed szkodnikiem. Pozbycie się tego pasożyta z ogrodu nie należy do najłatwiejszych zadań. Jeśli nie chcesz stosować mocnych chemicznych środków, te sposoby z pewnością się przydadzą. Mszyce stanowią jedną z najliczniejszych i najbardziej zróżnicowanych grup wśród owadów zagrażających naszym roślinom. Pluskwiaki te można znaleźć na różnorodnych roślinach, zarówno w ogrodach ozdobnych, jak i warzywno-owocowych, a także na kwiatach balkonowych i domowych. Potrafią spustoszyć ogród, a przenoszenie się na sąsiadujące rośliny zajmuje im zastraszająco mało czasu. Ogrodnicy wiążą żółte wstążki na roślinach. Gdy poznasz powód, sama zaczniesz tak robić. Okazuje się, że zwykła wstążka może zastąpić drogie i chemiczne opryski. Potnij żółtą wstążkę na kilkunastocentymetrowe kawałki. Uwaga, to bardzo ważne, by wstążka miała intensywny żółty kolor. Następnie zawiązujemy ją na roślinach, które zostały zaatakowane przez mszyce. Wiążemy je na supełek w górnej części łodygi. Żółty kolor ma za zadanie przyciągać biedronki, które są naturalnym wrogiem mszyc. Jedna biedronka potrafi dziennie zjeść nawet pięćdziesiąt mszyc. Żółte wstążki przyciągają je do roślin, które zaatakowały pasożyty. Warto pamiętać, by nie używać w tym czasie chemicznych oprysków, które mogą zaszkodzić i odstraszyć biedronki. Kolejny trik to naturalny oprysk. Wystarczy wymieszać dwa tanie składniki z wodą, by stworzyć odstraszającą miksturę. Jej wykonanie trwa parę sekund, a działa równie mocno jak sklepowe opryski na mszyce. Do butelki ze spryskiwaczem wlej letnią wodę. Następnie dodaj łyżeczkę sody. Dodaj odrobinę oleju słonecznikowego lub płynu do mycia naczyń. Wymieszaj całość i gotowe. Ten naturalny oprysk należy stosować na rośliny co trzy dni. Dokładnie pokrywamy nim łodygi i liście. Taka mieszanka skutecznie zniechęca mszyce do osiedlania się na roślinie. Warto pamiętać, że kluczowe są proporcje. Jeśli dodamy zbyt dużą ilość sody, możemy uszkodzić rośliny i uzyskać odwrotny efekt od zamierzonego.
Drugi przepis na oprysk jest równie skuteczny, a do jego przygotowania potrzebny jest tylko jeden składnik. Do butelki z wodą wlewamy ocet w proporcjach jeden do dziesięciu. Nie można stosować go dowolnie, bo może on zaszkodzić nie tylko pasożytom, ale też roślinom. Tym naturalnym opryskiem spryskujemy zainfekowane rośliny. Ocet działa świetnie w bezpośrednim kontakcie z mszycami, więc potrzebna jest pewna precyzja. Należy też opryskać spodnie strony liści, gdzie mszyce często żerują. Oprysków z octu na mszyce nie róbmy, kiedy na rośliny świeci słońce, bo grozi to ich poparzeniem. Nie stosujmy też oprysku z octu na młode rośliny, ani pączki kwiatowe czy same kwiaty. Trzeci oprysk na mszyce również jest dziecinnie prosty w wykonaniu. Chude mleko rozcieńczamy z wodą w proporcji jeden do jednego i od razu spryskujemy nim szkodniki. Mleko odstrasza mszyce, a przyciąga jednocześnie pożyteczne owady, które żywią się mszycami. Zapobiega też chorobom grzybowym, jednocześnie odżywiając roślinę. Jest źródłem wapnia i cukru, który jest niezbędny roślinom do wzrostu. Nadmiar mleka, który spłynie do gleby, będzie więc dodatkowym nawozem. Oprócz tego taki oprysk z mleka nie szkodzi roślinie. Można go bez obaw stosować raz w tygodniu, najlepiej rano, i do tego jest tani. Co myślisz o tych sposobach na mszyce? Jeśli znasz inną skuteczną metodę, koniecznie podziel się nią w komentarzu pod filmem.